Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, dlaczego mimo że jesteś otoczony ludźmi, czujesz się wyczerpany? Dlaczego wydaje się, że im bardziej jesteś obecny dla innych, tym mniej jesteś obecny dla siebie? Odpowiedź nie leży w tym, co robią inni. Leży w tym, na co pozwalasz. Być może nadszedł czas, aby zmierzyć się z tym, przed czym uciekasz. Nie jesteś po prostu zmęczony. Jesteś wyczerpany. Od dziecka uczono cię, że wartość człowieka polega na jego dostępności. Że bycie szybkim, dostępnym, pomocnym jest oznaką miłości, szacunku, dojrzałości. Ale nikt nie powiedział ci, że to idealny przepis na emocjonalne wyczerpanie przez świat, który nigdy nie oddaje tego samego. Carl Jung mawiał, że wszystko, co irytuje nas w innych, może doprowadzić nas do samopoznania. Ale co z tym, co wyczerpuje nas w milczeniu? Również, a nawet bardziej. Odpowiadasz na wiadomości, tłumiąc płacz. Słuchasz problemów wszystkich, ale nikt nie zauważa twojej ciszy. Mówisz w porządku, podczas gdy twoje ciało woła o pomoc. To nie jest uprzejmość, to jest porzucenie siebie. A co jest najokrutniejsze? Ludzie przyzwyczajają się do twojej ofiarności. Zaczynają wymagać tego, czego nigdy nie miałeś obowiązku oferować. A kiedy próbujesz się wycofać, pojawia się osąd. Zmieniłeś się. Tak, zmieniłeś się. Bo dalsze dawanie tego, czego już nie masz, to emocjonalne samobójstwo. Ale kluczem nie jest odwrócenie się od wszystkiego. Kluczem jest zwrócenie się ku sobie. Jest to coś, co Jung nazwał indywiduacją. Proces porzucenia tego, kim inni chcą, żebyś był, aby w końcu stać się tym, kim naprawdę jesteś. A ta droga zaczyna się od radykalnego wyboru, zaprzestania bycia dostępnym dla wszystkich przez cały czas. Bo im bardziej starasz się być obecny dla innych, tym bardziej jesteś nieobecny dla siebie. I od tego momentu wszystko się zmienia, bo to nie jest już film o dbaniu o siebie. To manifest, zerwanie, ciche wezwanie do tych, którzy są zmęczeni krwawieniem, próbując wyglądać na silnych. Nadszedł czas, aby przekształcić swoją nieobecność w terytorium, swoją ciszę w szacunek, swoją selektywność w siłę. Teraz weź głęboki oddech, ponieważ to, co nastąpi, nie jest łatwe, ale jest konieczne. Nadszedł czas, aby przeciąć więzy, wycofać się z chaosu i powrócić do centrum. Ponieważ kiedy przestajesz być dostępny, wszystko się zmienia. Wszystko. Czy zauważyłeś, jak prosta czynność, jaką jest brak natychmiastowej odpowiedzi, może zdestabilizować kogoś? Jak cisza czasami mówi więcej niż tysiąc uzasadnień. Prawda jest brutalna. Im bardziej jestem dostępny, tym mniej jestem wart. To nie jest metafora. To okrutne odbicie ludzkiej psychiki. To, co jest zawsze w zasięgu ręki, nie jest uznawane za rzadkie, jest traktowane jako zasób, jako emocjonalna użyteczność. Długo mi zajęło, zanim to zrozumiałam. Zawsze uczono mnie, że obecność jest synonimem miłości, Że bycie dostępnym jest dowodem charakteru, empatii, lojalności. Ale nikt nie powiedział mi, że ta nieograniczona dostępność sprawiała, że byłam przewidywalna, a przewidywalność jest pierwszym krokiem do stania się zbędnym. Ludzie szukali mnie tylko wtedy, gdy potrzebowali ratunku. Wiadomości, na które odpowiadałam w ciągu kilku sekund, nigdy nie otrzymywały odpowiedzi. Relacje, które istniały tylko tak długo, jak długo mówiłem tak. Carl Jung nazywał to personą, maską, którą zakładamy, aby zostać zaakceptowanym. Ja nosiłem tę maskę przez lata. Zawsze uśmiechnięty, wyrozumiały, obecny. Nawet gdy krwawiłem w środku, nawet gdy milczenie byłoby granicą, którą należało wyznaczyć. Ta maska sprawiła, że stałem się funkcjonalny, przydatny, ale nigdy nie byłem sobą. Każda pochopna odpowiedź, każde w porządku przełknięte z gniewem, zdradzało mnie. I ta zdrada nie była dramatyczna, była cicha. Jak kran, który kapie, aż wyschnie cały zbiornik. Jung mówił o energii psychicznej jako o czymś cennym, o wewnętrznym paliwie, które źle ukierunkowane sprawiało, że byłem wrażliwy, wyczerpany i łatwy do manipulacji. I właśnie tak się działo. Reagowałem na wszystko. Na krytykę, na wymagania, na milczenie. Byłem emocjonalnym systemem awaryjnym innych ludzi i nazywano to dojrzałością. Ale to nie była dojrzałość, to był strach. Strach przed zapomnieniem, przed złym zrozumieniem, przed odrzuceniem. Więc zostawałem, odpowiadałem, ustępowałem. I w ten sposób się wyczerpywałem, bo w głębi duszy cała ta dostępność nie była miłością. Była desperacką próbą kontroli, kontroli narracji, kontroli wizerunku, kontroli samotności. I pewnego dnia wszystko, co mi pozostało, to zmęczenie. Zmęczenie, które nie mijało wraz z odpoczynkiem, ponieważ nie było fizyczne, było egzystencjalne. Było to wyczerpanie bycia obecnym w życiu ludzi, którzy nigdy nie przejmowali się moją nieobecnością. Kiedy zaczęłam się wycofywać, wszystko zaczęło się zmieniać. Nie mówię o dramatycznym zniknięciu, ale o delikatnej odmowie, o zatrzymaniu się przed udzieleniem odpowiedzi, o pozwoleniu ciszy zająć miejsce, w którym wcześniej panowała moja niepokój, a wpływ był natychmiastowy, nie na świat, ale na mnie. Po raz pierwszy zaczęłam odczuwać swoją własną energię. Zdałam sobie sprawę, jak często mówiłam tak, podczas gdy wszystko we mnie krzyczało nie. Carl Jung mówił o procesie indywidualizacji jako o podróży do stania się sobą, integracji światła i cienia, obecności i nieobecności. Zdałam sobie sprawę, że nieobecność jest tak samo istotna jak obecność. Dopiero gdy stałam się mniej dostępna, mogłam dostrzec, kto naprawdę był przy mnie, a kto był tylko dlatego, co miałam do zaoferowania. Moja nieobecność zaczęła ujawniać niewygodną ciszę. Ludzie, którzy zarzucali mi, że się zmieniłam, nie mówili, że jestem gorsza.
Mówili, że przestałam być funkcjonalna. Przestałam być emocjonalnym zwierciadłem, w którym odbijali swoje bóle, poczucie winy i lęki. Kiedy przestałam reagować, pojawiły się ich cienie, a to ich destabilizowało. Ponieważ moja niedostępność rozbijała subtelną grę cichej manipulacji, w której byłam drugoplanową postacią. Jung mawiał, że to, czemu się opierasz, trwa. A kiedy opierałam się dyskomfortowi wycofania się, utrwalałam dynamikę, w której miłość była wymianą, obecność była walutą, a moja energia była nieustannie wyczerpywana. Ale kiedy się wycofałam, zaczęłam obserwować. A obserwowanie jest pierwszym aktem suwerenności, ponieważ ten, kto obserwuje, wybiera, a ten, kto wybiera, odzyskuje władzę. Odkryłam, że cisza ma siłę, której nie osiągają żadne słowa. Rozbraja, dekonstruuje, odsłania, a przede wszystkim ujawnia. Pokazuje, kto nie potrafi poradzić sobie z jej brakiem, ponieważ nigdy naprawdę nie poradził sobie z jej obecnością. Bycie mniej dostępnym ponownie połączyło mnie z czymś, o czym zapomniałem. Prawem do istnienia bez konieczności ciągłego usprawiedliwiania się. Do bycia emocjonalnie niedostępnym w każdej chwili, dla każdej osoby, z dowolnego powodu. Do bycia, zanim zacznie się służyć. To właśnie w tej przestrzeni wycofania się zaczyna się prawdziwa odbudowa, ponieważ nie jest to brak troski. Jest to obecność świadomości, a ona zmienia wszystko. Wtedy odkryłam, że cisza nie jest nieobecnością, jest wzmocnioną obecnością. Kiedy przestaję mówić, świat zaczyna słuchać. Jung postrzegał ciszę jako żyzną arenę psychiczną, przestrzeń, w której dusza po raz pierwszy słyszy siebie bez zakłóceń. I dokładnie tak było w moim przypadku. Na początku cisza wydawała mi się karą, brak uczucia, samowolną karą, ale z czasem okazała się lustrem. W ciszy zaczęłam dostrzegać wzorce, emocjonalne powtórzenia, subtelne pułapki, w które wpadałam tylko po to, by poczuć się potrzebna. Zacząłem przypominać sobie, ile razy wymuszałem odpowiedź, aby uniknąć dyskomfortu związanego z byciem obojętnym. Ile razy usprawiedliwiałem się nie dla jasności, ale z poczucia winy. Zamilknięcie, zdałem sobie sprawę, nie jest wycofaniem się, jest uwolnieniem się od potrzeby ciągłego udowadniania czegoś. A wiesz, co jest najbardziej przerażające? To, jak bardzo cisza niepokoi innych. Kiedy przestałem odpowiadać natychmiast, wyjaśniać każdy wybór, próbować utrzymać harmonię za wszelką cenę, pojawił się hałas. Ale nie poza mną, w nich. To był upadek projekcji, ponieważ kiedy mówiłem, oni mieli kontrolę nad narracją, ale kiedy zamilkłem, ta kontrola została utracona. Pozostał tylko dyskomfort z własnym odbiciem. Wtedy zrozumiałam, że prawdziwa siła nie leży w argumentowaniu, ale w wyborze, gdzie i na kogo poświęcę swoją energię. Każde słowo jest emocjonalną inwestycją. Nauczyłam się rozdzielać je tak, jakby były nieskończone, ale teraz każda moja cisza była oświadczeniem.
Nie jestem już dostępna na żadną grę, żadną dramaturgię, żadną dynamikę, która wymaga ode mnie tego, czego nie mam już do zaoferowania. Ta cisza również dokonała selekcji. Niektórzy ludzie zniknęli, niektórzy nazwali mnie zimną, inni arogancką, ale żadna z tych osób nie potrafiła pogodzić się z wersją mnie, która nie potrzebowała akceptacji, aby istnieć. I to było wyzwalające, ponieważ ci, którzy znali mnie tylko z funkcji, nigdy nie dostrzegli mnie naprawdę. Cisza odbudowała moją wewnętrzną godność. Nie była już ucieczką, była terytorium. Terytorium, o którym teraz tylko ja decyduję, kto może na nim mieszkać. Nauczyłem się, że cisza, kiedy rodzi się ze świadomości, staje się zbroją. Ale nie taką, która mnie izoluje, taką, która chroni mnie przed tym, co wcześniej mnie pochłaniało. Bo nie chodzi tylko o wyciszenie zewnętrznego hałasu. Chodzi o ponowne połączenie się z moją energią i ponowne nauczenie się jej wykorzystywania. Carl Jung mawiał, że umysł jest systemem energii, a wszystko, co myślimy, czujemy lub robimy, zużywa część tej siły życiowej. Problem polega na tym, że przez długi czas pozwalałam innym decydować, dokąd ona trafia. Odpowiadałem z grzeczności, usprawiedliwiałem się ze strachu, akceptowałem z poczucia winy. Każdy mój gest był mikrorezygnacją, nieświadomym oddaniem. A pod koniec dnia pozostawało wyczerpanie, nie fizyczne, ale psychiczne. Czułem się wyczerpany, nie wiedząc dlaczego. Aż zrozumiałem. Moja energia nie była marnowana, była kradziona, a złodziejem często był nawyk. Nawyk zadowalania innych, wyjaśniania, bycia zawsze obecnym. Nawyk podtrzymywania rozmów, które już dawno wygasły, relacji, które już dawno się skończyły, ról, których nigdy nie chciałem pełnić. Im dłużej to robiłem, tym bardziej traciłem siebie, ale wtedy zacząłem wybierać. Być selektywnym wobec swojej duszy, wycofywać się z pustych dyskusji, milczeć w obliczu prowokacji, zamykać drzwi, które prowadziły tylko do mojej własnej erozji. I zaczęło dziać się coś magicznego. Moja obecność stała się bardziej intensywna, rzadsza, ale potężniejsza, mniej gadatliwa, ale bardziej szanowana. Jung twierdził, że proces indywidualizacji wymaga izolacji, ale nie gorzkiej izolacji, świętej izolacji. Czasu odosobnienia, aby ponownie usłyszeć siebie z dala od histerii świata. I właśnie w tej przestrzeni odnalazłem swój prawdziwy głos. Nie ten, który podoba się innym, ale ten, który podtrzymuje. Nie ten, który odpowiada, ale ten, który decyduje. To również w tej ciszy zdałam sobie sprawę z czegoś istotnego. Ci, którzy odeszli, kiedy przestałam być dostępna, nigdy nie byli ze mną naprawdę. A ci, którzy próbowali mnie sprowokować, ściągnąć z powrotem do starej roli, tylko pokazali, jak bardzo polegali na mojej nierównowadze, aby zachować kontrolę nad sobą. Moje odejście nikogo nie zraniło, tylko ujawniło rany, które zawsze tam były.
I wtedy zrozumiałem, ochrona mojej energii nie jest egoizmem, to suwerenność. A jeśli kosztuje mnie to towarzystwo, to dlatego, że to towarzystwo nigdy nie było wspólnotą. Było konsumpcją. Kiedy w końcu przestałem być zawsze obecny, coś umarło i coś się narodziło. Nie była to romantyczna przemiana. To była amputacja. Przecięcie niewidzialnych więzi, które łączyły mnie ze starą rolą wybawiciela, doradcy, emocjonalnego ramienia. Z każdym nie, które wypowiadałem, część mnie płakała. Nie z bólu, ale z ulgi. Był to cichy krzyk kogoś, kto po raz pierwszy wybrał siebie, zanim zdecydował się zadowolić innych. Najpierw nastała cisza. Była brutalna. Czułem się, jakbym popełnił przestępstwo, nie odpowiadając, nie wyjaśniając, odmawiając. Ludzie się ode mnie odwrócili. Inni atakowali mnie słowami udającymi troskę. Mówili, że się zmieniłem. I mieli rację. Zmieniłem się. I dobrze. Bo to, co było wcześniej, nie była obecność, tylko emocjonalne zniewolenie przebrane za empatię. Carl Jung nazwał ten proces indywidualizacją, samotną, ale konieczną drogą, wezwaniem do zdjęcia maski i wejścia w istotę. Prawda jest taka, że byłem zmęczony życiem dla innych, byciem rezerwą energii dla tych, którzy pojawiali się tylko wtedy, gdy byli puści. Moje odejście nikogo nie zraniło. Ujawniło jedynie, jak bardzo moja obecność była wykorzystywana jako podpora, dzięki której inni unikali spojrzenia w swoją własną otchłań. Dzisiaj moja nieobecność jest świętym terytorium. Nie tłumaczę, gdzie jestem. Nie usprawiedliwiam swojego milczenia. Nie proszę o pozwolenie na priorytetowe traktowanie własnej równowagi. A jeśli to sprawia, że jestem niezrozumiała, to dlatego, że większość nigdy nie zrozumiała, co to znaczy być całością. Bycie całością nie oznacza bycia kompletnym. Oznacza niedzielenie się, aby zmieścić się w przestrzeniach, które cię umniejszają. Prawda, o której nikt nie mówi, jest taka, że to odrodzenie boli, ponieważ bycie całością wymaga rezygnacji z wersji, która sprawiała, że wszyscy czuli się komfortowo, z wyjątkiem ciebie. Wymaga znoszenia echa samotności, aż zamieni się w muzykę. Wymaga pożegnania się z wersjami, które były oklaskiwane, ale które opróżniały cię od środka. I tu rodzi się punkt zwrotny. Kiedy rozumiesz, że nie jesteś już dostępny dla jednostronnych relacji, dla rozmów, które cię wyczerpują, dla ról, które cię chorują. Nie uciekasz od świata. Wracasz do domu, do swojego wnętrza. A po powrocie nie akceptujesz już okruchów uwagi ani płytkich uczuć. Akceptujesz tylko to, co szanuje twoją ciszę. Jeśli dotarłeś aż tutaj, to znaczy, że coś w tobie zrozumiało, że musisz się zmienić. Ale zrozumienie nie wystarczy. Transformacja wymaga decyzji.
Chcę cię teraz zaprosić do podjęcia tego zobowiązania. Napisz poniżej swoją prawdę, filozofia odpuszczania. Napisz to jako symboliczny pakt, że od teraz wybierasz swoją energię, swój spokój, swoją integralność. A jeśli ta treść poruszyła cię, polub ten film i zasubskrybuj kanał. To nie jest tylko miejsce do refleksji, to terytorium emocjonalnej odbudowy. A jeśli chcesz przyczynić się do jego dalszego rozwoju i pogłębiania, rozważ wsparcie finansowe w dowolnej wysokości. To, co tu tworzymy, potrzebuje ciebie, aby dalej się rozwijać. Ale przede wszystkim wybierz siebie, nawet jeśli oznacza to ryzyko bycia źle zrozumianym, bo w końcu samotność tych, którzy się chronią, jest warta więcej niż towarzystwo tych, którzy cię niszczą.